Nic złego nie zrobiłem, nie mam żadnego zarzutu, nie byłem wbrew temu, co niektórzy opowiadają, świadkiem koronnym i mam wszystkie prawa, tak jak każdy z nas tutaj siedzących, do tego, żeby pracować i nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby prowadził reprezentację Polski i to dzisiaj czynię. Proszę pana, pana wypowiedź nadaje się do prokuratury i to troszeczkę z drugiej strony niż pan myśli. To nie ja powinien być tu oskarżony, tylko pan. Pan insynuuje, że uczestniczyłem w dwóch sprzedanych meczach, co jest totalną bzdurą. Nikt tego nie potwierdzi, nikt tego nie napisał. Pan sugeruje, że wiedziałem o meczu sprzedanym ze Świtem Nowy Dwór, gdzie prokuratura postawiła zarzuty moim byłym piłkarzom, gdzie nie miałem żadnego zarzutu i nigdzie nie jest powiedziane, napisane, że ja wiedziałem o czymkolwiek, że coś się złego działo. Prokurator powiedział, było napisane w ten sposób, że nie wystawiłem dwóch zawodników, wystawiłem słabszy skład. Maciek Szerfen po pierwszym meczu z Legią, przepraszam, że, że opowiem, ale chcę ten temat zamknąć raz na zawsze. Zarzut, że wystawiłem słabszy skład na ten mecz, który prowadzi świętej pamięci Janusz Wójcik. Mecz odbył się dwiema, pomiędzy dwoma meczami finałowymi z Legią Warszawa. Pierwszy mecz wygraliśmy z Legią Warszawa dwa zero w dwa tysiące czwartym roku na początku maja. I po tym meczu, kartki się wtedy jeszcze sumowały, Bartek Bosacki nie mógł zagrać w następnym meczu, bo dostał kartkę. Bartek Bosacki, Maciek, przepraszam, Piotrek Świerczewski. Maciek Szerfen miał złamaną rękę, nie mógł zagrać i Grzelak miał kontuzję, bo miał rozcięte kolano. Trzech zawodników nie mogło zagrać. Madej w około czterdziestej czwartej minuty zszedł, musieliśmy go zmienić i ci zawodnicy nie mogli zagrać. Zarzut, że wystawiłem rezerwowy skład, do tego nie zagrał Michał Goliński, który miał trzy żółte kartki i następna eliminowała go w kolejnym meczu z Legią rewanżowym na, na Łazienkowskiej. To jest ten bzdurny zarzut, wokół którego wszyscy budują narrację. Ja chcę skończyć. Sytuacja miała osiemnaście lat temu miejsce. Nie wiem, o czym rozmawiałem. Z Ryszardem Froebrychem pracowałem w Amice Wronki przez siedem lat. I znałem wielu dziennikarzy, którzy go również znali tak jak ja. To był mój bezpośrednio przełożony, był jednym z wiceprezesów, między innymi współpracował z dzisiejszym właścicielem Lecha Poznań, Jackiem Rutkowskim i z innymi innymi osobami, które uczestniczą dalej w polskiej piłce. I tyle mam do powiedzenia na ten temat. Jeśli pan będzie sugerował w ten jeszcze raz sposób, że uczestniczyłem w dwóch meczach, wiedziałem o sprzedaniu meczu, to naraża się, pan wyraźnie to zasugerował i się cieszę bardzo, że wszyscy to słyszeli. Pan stwierdza nieprawdę i pan powiela tą nieprawdę i chciałbym na tym skończyć.